Siema, widzę, tu kolarz, YouTube. Jak tam u was zdrówko? Dzisiaj oglądałem prezentację ekip Tour de Pologne dwa tysiące dwadzieścia trzy. Czy mam do was pytanie, kto jutro wygra Tour de Pologne, pierwszy etap Tour de Pologne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Jak to Movistar, no to daję ci łapkę w górę. A jak Jumbo-Visma, no to komentarz. Zobaczymy, kogo będzie więcej. Czy będzie to Primož Roglič, czy będzie to jakiś, nie wiem, Wout van Aert z Jumbo-Vismy. Bo Tadej Pogačar też wygra, ale moim zdaniem to będzie Movistar. Obstałem na MovieStar Team. Macie.